Co uczyniłoby pana najbardziej szczęśliwym człowiekiem?
Kiedy inni są szczęśliwi, to ja też jestem szczęśliwa.
Jakbym była bardzo zakochana.
W życiu? Proszę panią, czas, który bym mogła poświęcić dla siebie, na rozwijanie się ciągle.
Chyba spełnienie marzeń.
Gdyby nie było matematyki?
No to jest za trudne pytanie, nie umiem na nie udzielić odpowiedzi.
Teraz dużo gotówki.
Nic, jestem bardzo szczęśliwy.
Niczego panu nie potrzeba.
Niczego nie potrzebuję, naprawdę.
Dziękuję.
Choćbyś umiał przepowiadać przyszłość, dokonywał cudownych uzdrowień i mógł uczynić jeszcze wiele innych niezwykłych rzeczy, nie osiągniesz przez to radości doskonałej. Radość tryska bowiem z czystości serca i wytrwałości w modlitwie, jest potrzebna duszy jak ciału krew. To pochodząca z przełomu XII i XIII wieku recepta na szczęście, jaką swojemu przyjacielowi przekazał jeden z najbardziej znanych dziś na całym świecie żebraków. No ale zanim dotarł do takich wniosków, zakosztował bardzo wielu przyjemności tego świata. Święty Franciszek długo szukał swego życiowego powołania. Najpierw próbował realizować marzenia ojca o stworzeniu rodzinnej potęgi handlowej i finansowej. Jednak zdecydowanie lepiej wychodziło mu przepijanie w wesołym towarzystwie pieniędzy ojca niż ich pomnażanie. Dopiero traumatyczne doświadczenia związane z wojną i niewolą drastycznie przerwały przekonanie Franciszka, że życie jest ciągłą zabawą. Ostatecznie poruszony spotkaniem z trędowatymi, którymi do tej pory gardził, porzucił dotychczasowe wygodne życie. Został diakonem i wędrownym żebrakiem, który w ostentacyjny sposób zrzekł się całego przysługującego mu majątku. Te słowa Pana Jezusa o tym, że łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne niż bogaczowi do nieba, no wziął tak radykalnie i dosłownie, że ogołocił samego siebie. Jest taka słynna scena w słynnym filmie, kiedy on staje nago, właśnie zdejmując z siebie wszystko, pokazując, że właściwie nic do niego nie należy.
Mówimy o świętym Franciszku, o ubóstwie w kontekście świętego Franciszka, ale myślę, że trzeba jego zobaczyć w kontekście pewnego radykalizmu jako całości. Znaczy on się w pewnym momencie odkrył miłość swojego życia, którym był Chrystus. I to, co się z tym wiąże, czyli Ewangelia, prawda? I dla niego to był człowiek pasji, człowiek fascynacji, człowiek z polotem. I to radykalne ubóstwo było częścią tego radykalizmu, prawda? Ono też nie było jakby On nie postanowił, że będzie ubogi, prawda? Że to jest celem jego życia, żeby robić wszystko, żeby być ubogim. Prawda? W nim była radość, był w nim płacz nad tym, że miłość nie będzie kochana, prawda? Było pragnienie jakiegoś tam braterstwa. Także były inne też rzeczy, które z Ewangelią się wiążą. Natomiast rzeczywiście każdy jakby fragment przeżywanego życia chciał podporządkować Panu Jezusowi. Radykalnie, do końca, w sposób jakby bez reszty. No i jednym z tych aspektów było to radykalne ubóstwo, które podjął, z którego takie słynne.
Święty Franciszek z Asyżu mniejszymi braćmi nazywał zwierzęta, ucząc współczesnych sobie właściwego patrzenia na otaczający świat innych stworzeń. Najpełniejszy wyraz dał temu w swojej pieśni słonecznej.
Birds are singing sweet and low from the trees that gently grow. Soft and soothing breezes blow
Znam ludzi, akurat bardzo rozmodlonych, bardzo duchowych, którzy na przykład wychodząc na jakieś podwórko, karmiąc ptaki, te ptaki się ich nie boją.
on this lovely day.
I to we Franciszku było, że on miał w sobie tak wewnętrzną harmonię z Panem Bogiem, że to promieniowało na harmonię w jego relacjach z ludźmi i ze zwierzętami, ze światem przyrody. I myślę, że jeżeli mówimy o Franciszku jako o kimś, kto żyje w takiej wspaniałej harmonii, to jakby zawsze warto przywoływać to, co jest źródłem tej harmonii dla niego. To znaczy on rzeczywiście odwołuje się do zamysłu Stwórcy i przez swoją jedność z Panem Bogiem, tym pokojem, jednością, tym, że nie jest zagrożeniem dla nikogo, promieniuje, prawda? To znaczy, jeżeli ktoś by chciał ograniczyć tylko do tego, że mówił kazanie do ryb albo karmił ptaszki, to byłoby to spłycenie Franciszka.
Można powiedzieć, że święty Franciszek w Boże Narodzenie 1223 roku zorganizował happening demonstrujący tę harmonię wszystkich stworzeń z Bogiem, tworząc po raz pierwszy w historii Kościoła żywą szopkę. W 1224 roku na górze Alwerni, gdzie przeżywał coroczny okres postu, otrzymał stygmaty. Schorowany i prawie niewidomy zmarł w Asyżu w 1226 roku. 2 lata później, po jednym z najkrótszych w historii procesów kanonizacyjnych, został ogłoszony świętym. Przykład życia ubogiego, ale wolnego i pełnego radości, opartego na bezgranicznym zaufaniu Bożej dobroci, sprawił, że do świętego Franciszka szybko zaczęli dołączać inni. A kiedy umierał, około 6000 osób liczyła grupa zainspirowana w całej Europie jego duchowością. Ale także i dziś nie brakuje osób, które w różnorodny sposób wiążą swoje życie osobiste i zawodowe właśnie z duchowością franciszkańską. Czym pana urzeka Franciszek i duch franciszkański?
Dla mnie niezwykłością jest to, że Że ten człowiek potrafił i zrobił to, by móc zbliżyć się do Pana Boga, obnażając się zupełnie z całego, powiedzmy to, świata zewnętrznego. To było wezwanie, żeby przede wszystkim być i przede wszystkim współistnieć i być razem z Panem Bogiem. Traktuję swoje życie jako taką wędrówkę, gdzie jestem zobowiązany szukać tego rozwiązania. Być może Franciszek jest na to odpowiedzią, tylko nie potrafię tego zrobić, ale mam jeszcze przed sobą czas. Co nie znaczy, że musiałbym na przykład wszystko rzucić i tak dalej, ale przynajmniej być przygotowanym na to, że taki ruch mógłbym wykonać.
A jak pan myśli, gdyby święty Franciszek stanął dzisiaj tutaj pośród nas, w tym pięknym parku, wśród drzew, które kochał, wśród ptasząt śpiewających, z którymi rozmawiał, to co by powiedział? Co by powiedział panu, drogi Radku? I co dalej?
Drogi Radku, mocno błądzisz cały czas. <laughs> Tak by powiedział chyba, ale myślę, żeby powiedział spokojnie, chłopie, spokojnie. Rób swoje, tylko szukaj, szukaj i pracuj. Pracuj nad sobą po to, żeby zrobić to, o czym powiedziałeś przed chwilą, żeby zbliżyć się do Pana Boga. I wierzę, że ci się uda.
Duchowość franciszkańska w sposób szczególny pociąga młodzież. Widać to podczas franciszkańskich spotkań młodych.
FSM jest spotkaniem dla ludzi zarówno młodych, jak i starszych. Przyjeżdżają tam ludzie z całej Polski, a także z zagranicy. Na spotkania do Kalwarii Pacławskiej przyjeżdżają nie tylko osoby, które chcą się pomodlić, ale także osoby, które chcą rozwiązać swoje poważne problemy, osoby uzależnione od narkotyków i od alkoholu. Przyciąga mnie tam taka przyjaźń i prostota franciszkańska. Bardzo wiele jest tam właśnie ojców, braci, z którymi można poważnie porozmawiać, ale także się z nimi świetnie pobawić, pożartować.
Na FSM można też posłuchać prawie każdego stylu muzyki. Jest reggae, hip-hop, rock. Każdy coś znajdzie.
You think that you're the only one that gotta suffer? You think that you're the only one with pain to suffer? Everybody, everybody gotta
Bardzo oryginalny sposób na to, jak połączyć muzykę z pracą na rzecz bliźnich, znalazł jeden z najbardziej znanych dziś na świecie franciszkanów, ojciec Stan Fortuna. Charyzmatyczny zakonnik z Bronxu wydał ponad 20 swoich płyt, a dochód z ich sprzedaży oraz koncertów przeznacza na pomoc dzieciom ulicy i młodocianym z gangów.
Fruity 8 gonna make 'em die of gout.
Duchowość, którą wyznawał święty Franciszek, kładła nacisk na człowieczeństwo Jezusa, ubogiego, opuszczonego i ukrzyżowanego. Pierwsi franciszkanie widzieli Jezusa w trędowatych, biednych i wśród nich prowadzili swoje misje. Dziś w Polsce pod patronatem świętego Franciszka z Asyżu działa kilka hospicjów, jadłodajni i schronisk. W 1979 roku Jan Paweł II ogłosił świętego Franciszka patronem ekologów i ekologii. W Polsce od ponad 20 lat pod auspicjami świętego z Asyżu działa ruch ekologiczny REFA.
Nasza działalność skupia się w trzech obszarach, czyli przede wszystkim edukacja, działalność wydawnicza i konkretne akcje, konkretna działalność w obszarze ochrony przyrody. Wydajemy zielone zeszyty, taki nasz periodyk. Prowadzimy co roku warsztaty ekologiczne dla młodzieży. Także realizujemy projekty takie jak Ogrody Brata Franciszka czy Mapa Chrześcijańskich Inicjatyw Ekologicznych. Oprócz tego są działania lokalne prowadzone przez kręgi w poszczególnych miastach Polski.
Zazwyczaj najlepiej sprzedają się historie, w których biedak wskutek najrozmaitszych zbiegów okoliczności nieoczekiwanie zostaje bogaczem. W przypadku świętego Franciszka mamy do czynienia z sytuacją dokładnie odwrotną. Pomimo tego historia świętego biedaczyny z Asyżu także przypadła do gustu bardzo wielu osobom.
Wybierz sobie łatwy temat, taki temat, co nas wzruszy. Hulaj dusza, piekła nie ma. Piekło jest, lecz nie ma duszy.
Za sprawą Gdyńskiego Teatru Muzycznego postać świętego Franciszka wkroczyła na scenę musicalową. W 2007 roku jubileuszowy sezon 50-lecia tego teatru rozpoczęła światowa prapremiera musicalu Francesco w reżyserii Wojciecha Kościelniaka. Natomiast od listopada 2009 roku w Teatrze Lalek we Wrocławiu obejrzeć można sztukę Franciszek i sen Evrymena. Skąd pomysł na sztukę inspirowaną życiem świętego Franciszka?
Struktura całego dramatu pochodzi z tego 26 rozdziału Kwiatków Świętego Franciszka. To jest taka opowieść o trzech zbójcach, którzy przeżyli nawrócenie i po jakimś czasie dwóch z nich umarło, Franciszek również, a trzeci został bidak na ziemi i bardzo cierpiał. I miał taki sen. To był taki sen, myśmy to nazwali czyśćcowy, czyli o mękach. I po przejściu tego snu został powołany do nieba. I to był taki pierwotny pomysł. I gdy powstał szkic dramatu, stwierdziliśmy, że bohaterem musi być współczesny człowiek. Ponieważ to jest teatr lalek, więc oczywiste jest skojarzenie, że to musi być bardzo młody człowiek. Czyli chłopiec, myśleliśmy 13, 14, maksimum 15-letni. I z tego się wziął taki wątek, że zamiast tej drogi czyśćcowej Przywołać jakiś ciąg zdarzeń z życia chłopca, które powodują cierpienie. Przyszło nam do głowy, że to może być ucieczka z domu. W związku z tym pojawiają się rodzice, pojawiają się bezdomni, pojawia się miłość, która jest złudna i kłamliwa. I pojawia się grupa chłopców, którzy zmuszają naszego głównego bohatera do popełnienia zła. Na tym polega też nasz pomysł i jakby cała oryginalność tego, że to się dzieje w lalkach, ponieważ Franciszek prowadzi lalkę tego współczesnego chłopca. On przechodzi z nim w ten sposób przez całe jego doświadczenie. I ta jego obecność jest bardzo ważna i że to jest obecność drugiego człowieka, który ma podobne doświadczenie. Oni się w tym doświadczeniu spotykają. Jeden przez drugiego widzi siebie. I Franciszek, ponieważ w tym doświadczeniu jest gdzieś dalej, jest dojrzalszy, to daje też otuchę i nadzieję temu chłopcu.
A pani zdaniem mamy dzisiaj w naszym społeczeństwie świętych Franciszków, czy chorujemy na ich deficyt, by tak rzec?
Ja mam poczucie, że żyjemy trochę w takich różnych kręgach społecznych i nie do końca mamy dostęp do takich ludzi. To znaczy, jeśli ja nie wyląduję na ulicy, to nie bardzo sobie zdaję sprawę, że tacy ludzie są. Ja jestem przekonana, że są.
Że naszymi ulicami chodzą święci Franciszkowie.
Tacy chłopcy chodzą na pewno i myślę, że spotykają co jakiś czas świętego Franciszka.
W drogę Franciszka do świętości wpisane było radykalne ubóstwo. Ale jak właściwie powinniśmy rozumieć ubóstwo ewangeliczne? Czy to znaczy, że jak jestem ubogi materialnie, to już prosta droga do nieba?
Na pewno samo ubóstwo nie to za mało.
To za mało.
To za mało, ponieważ można nic nie mieć i bardzo pożądać. Można być opętanym pasją posiadania czy pożądliwością posiadania. Natomiast teoretycznie można sobie wyobrazić zupełnie odwrotną sytuację, czyli kogoś, kto opływa we wszelkie możliwe dobra i nie ma żadnego przywiązania do tych dóbr. Oczywiście ta druga sytuacja, myślę, jest teoretyczna, bo trudno spotkać człowieka, który posiadając dużo, czy konkretnie tak byłby zupełnie wolny od chęci posiadania tego.
No właśnie, bo ci, którzy posiadają dużo, to im tak jakoś trochę trudno myśleć o tym ubóstwie w sensie ewangelicznym, czyż nie?
No właśnie, wcale nie jestem pewien, czy tak bardzo trudno.
Aha.
Ja myślę, że wszystko jest kwestią podejścia. A dzisiaj w większości krajów na świecie, czy powiedzmy w krajach, które określamy potocznie jako kraje cywilizowane, jeśli wykorzystujemy swoje talenty, a przecież powinniśmy to robić, jeżeli staramy się dobrze pracować, dobrze rozwijać te dary, które dostaliśmy od Boga, no to z tym wiąże się jednak możliwość zarabiania, możliwość gromadzenia jakiegoś majątku. Oczywiście pytanie, to jest to, o czym przed chwilą ojciec powiedział, jak my do tego majątku podchodzimy? Czy to jest cel sam w sobie, czy to się dzieje przy okazji tego, że wykorzystujemy te możliwości, które mamy. I to jest chyba klucz do wszystkiego. Jeszcze jedna rzecz. To jest bardzo chyba też niełatwe pytanie. Co to znaczy być bogatym? To znaczy mieć miliard złotych czy milion złotych na koncie w banku, czy też być właścicielem gigantycznego przedsiębiorstwa, które zatrudnia 20 tysięcy osób, a daje pracę tym 20 tysiącom osób. No właśnie, to nie jest chyba dokładnie to samo.
Pańskim zdaniem, jeśli ktoś jedzie wypasioną limuzyną, to znaczy, że przez sam fakt tegoż wypasienia on jest chrześcijaninem, który nie pielęgnuje ewangelicznego ubóstwa?
Ja myślę, że to jest trudne pytanie.
No, staramy się stawiać również trudne.
No muszę... No mnie to razi, nie będę ukrywał, że w pewnym momencie zaczyna mnie to trochę razić.
To znaczy, że w wypadku tego człowieka trochę coś nie gra, tak?
Jeżeli mówimy o, nie wiem, bardzo, bardzo drogim samochodzie, nie wiem, czy w tym programie można podawać marki samochodów, żeby nie było, że robimy reklamy albo antyreklamy.
Generalnie.
W bardzo drogim samochodzie ze złotymi klamkami, fontannami i tak dalej, i tak dalej, który kosztuje ileś tam milionów dolarów, to myślę, że jest to przesada, to jest niepotrzebne. Natomiast posiadanie samochodu...
Znaczy co, w tym sensie, że wzbudza zazdrość, czy że za te złote klamki mógłby oddać komuś biednemu, po prostu?
Nie, myślę, że można było lepiej te pieniądze wykorzystać, niekoniecznie je rozdać, ale być może na przykład doinwestować w firmę i przez to zatrudnić jeszcze jakieś osoby, zrobić coś lepszego niż wydanie pieniędzy na złote klamki.
No właśnie.
Z całą pewnością nie możemy pewnej, no, nie możemy przesadzić, nie możemy pewnych granic przekraczać. Ten kryzys, który dzisiaj rozlał się na świat, on tak naprawdę wynika właśnie z chciwości, wynika z tego, że w dążeniu do, mówiąc już bardzo bezpośrednio, pieniędzy, bogactwa, sensu stricte, chęci posiadania tego pieniądza, przesadzaliśmy.
Zatracono pewne miary. Jak ojciec patrzy na coraz bardziej bogatych ludzi, w naszym kraju również, to co? Myślę, że pomniejsza się potencjał tych, znaczy zmniejsza się liczba ludzi, którzy zawędrują do nieba z Polski?
Nie, znaczy nie, to znaczy to jest, ja bardzo wyraźnie, znaczy nie traktuję posiadania czy dóbr materialnych jako czegoś z gruntu złego.
Absolutnie.
Nie jestem manichejczykiem, który by dzielił na duchowe dobre i materialne złe. Bardzo fajnie, bardzo dobrze, że ludzie się bogacą, że bardziej bym, jeżeli miał coś apelować, czy bym się martwił nie tym, że ludzie posiadają, ale jakby ograniczają się swoje zabiegi, swój sens życia, swoje wysiłki do tego, żeby coraz więcej posiadać, zaniedbując to, że są ludźmi, którzy potrafią kochać, przyjaźnić się, odnosić do wartości duchowych. Właśnie jeżeli posiadanie nie zniszczy rodziny, miłości, przyjaźni, odniesień do Pana Boga, to posiadajmy jak najbardziej. Jeżeli ja się obawiam, patrząc na ludzi, to właśnie mniej się obawiam o ludzi, którzy dochodzą do czegoś ciężką pracą, natomiast często obawiam się o ich dzieci.
Na takiej to kwestia wychowania, to znaczy często coś takiego, że nawet jeżeli ktoś doszedł ciężką pracą do czegoś, to wie, ile go kosztowało to wysiłku i ma jakoś, to inaczej to wygląda.
Czyli kwestia wychowania znowu. Tak, absolutnie, absolutnie.
A co, dzieciom to za łatwo przychodzi, tak?
Dzieci, które się urodziły w luksusie, które na przykład nigdy nie jeździły pociągiem, bo zawsze tata je podwiózł gdzieś tam samochodem, prawda? Gdzie jakby ten pułap wyjściowy był taki, że właściwie wszystko miały zawsze. Nie było tego momentu dochodzenia swoją pracą. Często widzę tych młodych ludzi, którzy bardzo trudno im załapać te wartości, które nie są związane z posiadaniem.
Kiedy mówimy o Franciszku, o świętym Franciszku, to jednym z takich haseł, słów kluczowych, oprócz ubóstwa ewangelicznego, no jest harmonia z naturą, ze stworzeniem, szacunek dla niej. I co tę harmonię zburzyło właściwie?
To jest temat rzeka w tej chwili. Możemy oczywiście tak bardzo bezpośrednio do tego wejść.
Rzeka nomen omen, tak.
Rzeka, no, a czystsza jest Wisła podobno niż kilkanaście lat temu, czy kilkadziesiąt właściwie, 20. Więc powinniśmy się cieszyć z tego jednak jakoś. Ale oczywiście jest to potężny problem. Problem, który na poważnie świat zaczął brać mniej więcej w połowie zeszłego wieku. No i oczywiście pojęcie harmonijnego czy zrównoważonego rozwoju w kontekście do rozwoju gospodarki, szczególnie do rozwoju przemysłu. Mamy jednak parę problemów. Myślę, że największy problem, jeżeli znowu mówimy o takiej płaszczyźnie globalnej, czyli całym świecie, to jest kwestia krajów biednych, krajów rozwijających się. Jeżeli będziemy starali się stosować w stosunku do nich takie same zasady, jak w stosunku do choćby Europy Zachodniej, w kwestii no, choćby zanieczyszczenia środowiska, to z całą pewnością bardzo mocno ograniczy to ich wzrost. Niestety, taka jest brutalna prawda dzisiaj funkcjonującego świata. I to rzeczywiście jest dylemat, który nie jest właściwie rozwiązany. Myślę, że za mało zrobiliśmy. Na razie więcej mówimy niż robimy, natomiast najbliższe lata, wszystko na to wskazuje, to jednak będzie czas działań. Czyli pomijając tę kwestię takiego bezpośredniego kontaktu człowiek-przyroda, to myślę, że także w tym kontakcie cała gospodarka, cały przemysł, przyroda, na szczęście będziemy szli w tym lepszym kierunku. Natomiast no, nie mam złudzeń do takiej sytuacji, jaką mieliśmy w czasach świętego Franciszka, to pewnie długo do takiej sytuacji nie dojdziemy. Zanieczyszczać będziemy niestety.
No właśnie, ale może jakiś duch franciszkański znaczy unosi się nad tymi wodami, co powinniśmy z nim zrobić w XXI wieku? Co jest do przemyślenia w kierunku uharmonijnienia naszej relacji?
No ja myślę, że jak zaczęliśmy mówić o Franciszku ubogim, prawda, no to można powiedzieć, że tutaj bardzo wyraźnie jest ten moment, żebyśmy my jako ludzkość czy społeczeństwo wyzbyli się takiego właśnie chciwego korzystania z tego, co mamy, prawda? Tylko pomyśleli właśnie, że są ludzie, którzy się urodzą po nas, którzy też mają prawo do powietrza, wody, prawda? Że taka zwykła nawet oszczędność, nawet jeżeli nie ubóstwo, to oszczędność w korzystaniu z energii, ze surowców.
Czy więcej pokory trochę, tak?
Więcej pokory i takiej właśnie no dokładnie, wyzbycia się chciwości na tym poziomie społecznym.
Proszę Ojca, gdyby święty Franciszek Mógł po wiekach stanąć pośród nas i zobaczyłby to wszystko, co się dzieje w naturze, degradacja środowiska, to bogacenie się często ponad miarę i używanie dóbr materialnych, no niezgodnie z duchem ewangelicznym. No to co by powiedział, że to już przebrała się pewna miara?
Co by zrobił konkretnie, tego nie wiem, natomiast na pewno chciałby dać nam do zrozumienia swoim, nie mówił jesteście źli, tylko by mówił jakby swoim przykładem, swoim słowem, swoją postawą powiedzieć, zastanówcie się nad sobą.
Chciałby nami wstrząsnąć jakoś. Mhm.
Ja myślę, że gdyby objawił nam się tutaj i trochę jednak chwilę spędził nad poznaniem tego naszego świata, to znaczy zorientował się, jak to wszystko tu wygląda, to mam wrażenie, że wcale nie byłby taki bardzo zmartwiony, a w każdym razie chyba nie uważałby, że jest gorzej niż wtedy, kiedy on żył. Bo musimy pamiętać, że jednak coś się zmieniło, jednak świat się rozwinął.
Więc tutaj różnie może być.
No ale to jest właśnie odniesienie tych, to są te relacje, tak?
Więc tutaj na pewno dokonał się rozwój materialny. Natomiast ja myślę, że i tak by Franciszek zapłakał nad tym, że miłość nie jest kochana.
A tak, to z tym się zgadzam.
To znaczy, że jakby niezależnie od poziomu życia naszego stwierdziłby, że właśnie, że często zapominamy o tym, co najważniejsze, o tym, co stanowi istotę życia człowieka.
To może dzięki tej rozmowie, którą odbyliśmy, właśnie sobie o tym przypomnieliśmy. Może nie tylko my. Dzięki serdeczne.